Nowoczesna wojna wciąż opiera się na starych metodach, czyli na sile pancernej, sile zmechanizowanej, sile ognia artylerii, okopach, piechocie. A wojna w Ukrainie to wciąż jakby potwierdziła, że najważniejszym elementem wciąż jest siła ognia i ta siła ognia ma największe znaczenie. To, co jednak się zmieniło, czy to, co ta nowoczesna wojna pokazuje, to, że zmienia się środowisko prowadzenia tych działań. To znaczy dzisiaj najważniejsze jest rozpoznanie, bo ta siła ognia bez rozpoznania niewiele znaczy. Musimy mieć nowoczesne środki rozpoznania, czyli wszelkiego rodzaju drony. Musimy mieć systemy, które będą w stanie zagłuszać pracę innych dronów wrogich. Musimy mieć systemy, które będą w stanie działać komunikację, przede wszystkim łączność, która będzie w stanie operować w środowisku zagłuszeń przeciwnika. I na to musimy zwracać uwagę. Rosja przez lata inwestowała bardzo dużo w właśnie środki walki radioelektronicznej, czyli w te środki, które mają za zadanie różne cele, od zagłuszania łączności, zagłuszania łączności satelitarnej, sygnału GPS, od sygnału dronów, po to, żeby sparaliżować maksymalnie pracę wrogich, czy w domyśle naszych systemów rozpoznawczych, naszych systemów komunikacji. I my musimy pamiętać, że Rosja dzięki doświadczeniom wojny w Ukrainie będzie polepszać te systemy. One będą jeszcze lepsze, będą jeszcze bardziej groźne, jeszcze bardziej skuteczne. I polska armia w dzisiejszej dobie można powiedzieć, że ma dwa oblicza. Z jednej strony nowoczesności, czyli i rzeczywiście tej siły ognia, bo mamy i potężne systemy artyleryjskie, inwestujemy w rozwój broni artyleryjskiej, broni rakietowej i rzeczywiście to jest ten obszar, w którym Polska, można powiedzieć, wyróżnia się na tle innych państw. Natomiast mamy też obszar, który powiedzmy jest rozwijany, czyli systemy bezzałogowe. I tutaj mamy kilka systemów bezzałogowych polskiej produkcji, które są wyznacznikiem nowoczesności i one również znajdują się w polskiej armii. Natomiast mamy też poważne zaniedbania, poważne zaniechania, choćby właśnie w dziedzinie walki radioelektronicznej. Tutaj przez lata nic się praktycznie nie działo. Jesteśmy praktycznie bezbronni, jeżeli chodzi o właśnie zakłócanie czy ochronę naszych pododdziałów przed zakłócaniem wroga. I to jest oczywiście duże zagrożenie, dlatego że Rosjanie, to co pokazuje konflikt na Ukrainie, to masowość wykorzystywania właśnie dronów i te drony prawdopodobnie będą Ich wartość w kolejnych konfliktach będzie jeszcze bardziej rosła. I ten współczynnik tak zwanego tarczy i miecza, czyli sposobu walki ofensywnej i mitygowania tego ofensywnego uzbrojenia poprzez defensywne systemy, na chwilę obecną w polskiej armii nie istnieją. Znaczy praktycznie my nie jesteśmy dzisiaj w stanie mitygować tych zagrożeń. Niemniej jednak doświadczenia z Ukrainy cały czas napływają, cały czas uczymy się tego konfliktu i również te poszczególne elementy będą implikowane w poszczególnych armiach natowskich i na pewno również w polskiej.